Casio.
Edifice.
Witam. Dzisiaj chciałbym przedstawić zegarek. Jest to Casio.
Edifice.
Może pokrótce opowiem na temat zegarka. Jest to bardzo dobrze wykonany zegarek. Praktycznie w ogóle się nie zniszczył przez te pół roku. Noszony prawie codziennie. Wykonanie bardzo dobre. Jak widać, troszeczkę tam się porysowało, ale nie ma co narzekać. Zegarek wykonany ze stali nierdzewnej. Posiada baterię, która wytrzymuje około dziesięć lat. Można w nim pływać do około stu metrów. Zegarek posiada wskazówki analogowe, jak i dwa małe wyświetlacze. Prawy pokazuje nam w tej chwili godzinę, lewy sekundy. Jeśli przyciśniemy lewy górny przycisk, pokaże nam datę. Mamy teraz piątek, siedemnasty zero czwarty. Teraz to dobrze widać. Jest Daylight Saving Time, czyli czas letni, pandemia i tak dalej. Ale nie ma co, dlatego tutaj używam tych rękawiczek, prawda? I tak dalej. Dobrze, pokażę teraz funkcję zegarka. Przełączymy się na czas. dziewiąta dwadzieścia jeden. No i mamy funkcję zegarka. Lewym przełączamy. Telefony. Można sobie zapisać trzydzieści telefonów w tym zegarku. Przewijany jest napis, imię lub nazwisko. Następnie pokazany jest telefon. Tutaj nie będę pokazywał. Górnym przyciskiem można sobie przełączać na telefon. Dalej jest e, czas światowy. Pokazany tu jest akurat Nowy Jork, trzecia dwadzieścia jeden. Przełączamy prawym dolnym między różnymi miast-, miastami: Rio, Londyn, Paryż, Berlin i tak dalej, i tak dalej.
Następnie yy, są alarmy. Tutaj w tym zegarku zastosowano trzy alarmy. Alarm drzemki, alarm drugi, yy, sygnał pełnej godziny, snooze alarm, alarm jeden i alarm dwa. Następnie tutaj jest timer. Timer nie ma żadnego powtarzania, po prostu ustawia się, się lewym górnym przyciskiem godziny, minuty. Przełączamy lewym dolnym i timer mamy ustawiony. Musimy przelecieć teraz przez poszczególne funkcje zegarka. No i ostatnią funkcją zegarka jest stoper. Nie ma tu żadnych wodotrysków. Stoper pokazuje nam międzyczasy. Zatrzymujemy stoper. Zatrzymujemy stoper. Kasujemy. No i właściwie to wszystko w tym zegarku. Zegarek jest ciężki, nawet bardzo ciężki. Obejrzymy go sobie na bransolecie, która się bardzo łatwo tutaj skraca. Są poszczególne strzałki w tym zegarku. Tutaj będzie to dobrze widać. Strzałki pokazują nam, w którą stronę możemy wyjąć bolce, żeby wyjąć poszczególne ogniwa zegarka. Zegarek jest niebieski, granatowy, w zależności jak to światło pada. Jest bardzo dobrze wykonany. Minusem tego zegarka jest to, że nie ma podświetlenia. Wyświetlacz na dole bez światła jest właściwie nieczytelny. Wskazówki są bardzo czytelne. Wskazówki posiadają neoorbit. Jest to bardzo widoczne w ciemności.
Na końcu filmu pokażę, jak to yy, widać. No i to by było na tyle. Nie będę pokazywał ustawień zegarka. Na pewno znajdziecie to w sieci. Dzięki i w tym trudnym czasie trzymajcie się. Na razie. Cześć.